No tak, bez tego teraz ani rusz. Muszę wam powiedzieć, że to jest taki swojego rodzaju już yy, rytuał, gdy kończą się te ciepłe dni. Ale powiem wam, że nawet jak są, jak jest wiosna, lato, też są właśnie poranki. O, proszę Julciu. Jak są właśnie też te poranki takie trochę chłodnawe, to jednak też fajnie tej kawy się napić, czy na przykład fani fotografii nocnej, fotografii astro również właśnie docenią jak najbardziej właśnie dodatnią temperaturę Ach, tegoż napoju bez cukru. O Boże. Ach, kopię. No tak, bez tego teraz ani rusz. Muszę wam powiedzieć, że to jest taki swojego rodzaju już yy, rytuał, gdy kończą się te ciepłe dni. Ale powiem wam, że nawet jak są, jak jest wiosna, lato, też są właśnie poranki. O, proszę Julciu. Jak są właśnie też te poranki takie trochę chłodnawe, to jednak też fajnie tej kawy się napić, czy na przykład fani fotografii nocnej, fotografii astro również właśnie docenią jak najbardziej właśnie dodatnią temperaturę Ach, tegoż napoju bez cukru. O Boże. Ach, kopię.